Witam bardzo serdecznie w sali etnograficznej Lęborskiego Muzeum, gdzie będziemy mówić dzisiaj o wyrobach plecionkarskich, które znajdują się w naszych zbiorach oraz o kulturze plecionkarskiej na Pomorzu. Elementami, które najczęściej były wyplatywane na Pomorzu, to były przedmioty codziennego użytku. Przede wszystkim kosze, które służyły do przechowywania żywności bądź też do wypieku chleba. W naszych zbiorach znajdują się wyroby ze słomy. Mamy również bardzo piękny kosz na wino, który jest dzisiaj już rzadkością. Kosze, które służyły do przechowywania czy przenoszenia właściwie do mieszkań, do domostw bulwy, czyli popularnych tutaj ziemniaków. Różnego rodzaju kosze, które służyły do przechowywania bielizny na przykład. Wiele przedmiotów wyplatywało się z pędów sosny, której mamy tutaj dostatek i która służyła przede wszystkim w tych miejscowościach, które znajdowały się nad brzegiem Morza Bałtyckiego, bo tam też o nią było najprościej.
Poprowadzę warsztaty plecionkarskie, troszkę nietypowe, bo będzie to abstrakcyjna forma. Wyjdziemy od klasycznego, okrągłego denka, po czym te ściany boczne będą się lekko wyginać, skręcać, w zależności tutaj od upodobań uczestników. To plecionkarstwo takie artystyczne nie jest aż tak popularne, jakby, myślę, mogło być. To pierwsze skojarzenie z wikliną to jest jednak kosz. Kosz, misa, a te takie formy, które mogą stać przy drodze, czy pełnić funkcję rzeźby, jakiegoś elementu landartowego w parku, są nadal rzadkością. W Polsce mamy kilka plenerów, imprez takich typowo plecionkarskich, właśnie z naciskiem na ten walor artystyczny, gdzie nie jest oceniany w pierwszym geście ten splot, ale na przykład różnorodność splotów. To, że forma nie jest wykonana tylko jednym splotem, tylko kilkoma, zróżnicowanie kolorystyczne tej wikliny. Uczestnicy dowiedzą się, gdzie można pozyskać wiklinę, jakie są odmiany dzisiaj na plantacjach hodowane. Też zobaczą kilka pozycji z literatury specjalistycznej, nie tylko z Polski.